Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj sprawdzę się w roli mamy. Co prawda już kiedyś miałam taką przygodę na swoim kanale, jeśli nie widzieliście, to podrzucę Wam w karcie, jeśli chcecie, zobaczcie ten odcinek. Ale dzisiaj podejdę trochę inaczej do tematu, ponieważ dziecko, które będę wychowywała, będzie dzieckiem adoptowanym. I ogólnie z tego, co się zdążyłam dowiedzieć na temat tej gry, to dziecko będzie dzieckiem po przejściach i to, jakie decyzje będę podejmować przy wychowywaniu tego dziecka, będzie wpływało na zakończenie gry. Także jestem tego bardzo ciekawa. Kompletnie nie wiem, czego się spodziewać, także zacznijmy. W Europie szaleje druga wojna światowa, Niemcy okupują Norwegię. Kończy się druga wojna światowa, Norwegia zostaje wyzwolona, naród świętuje. Po 5 latach ślady nazistowskiej okupacji powoli znikają. 3 lata później adoptujesz dziecko. Możemy zaadoptować Klausa albo zaadoptujemy Karin. Ani Karin, ani Klaus nie mogą tutaj zostać i wiecie, ja jestem kobietą, więc myślę, że mogę mieć lepsze podejście do dziewczynki, więc tym razem zaadoptujemy Karin. Być może spróbujemy również kiedyś, jak się uda, poradzić nam z Karin, zaadoptować Klausa, ale zacznijmy od Karin. Tak się prezentuje moja córka. Przedstawiam Wam Karin oficjalnie, Karin Lagowską, zaadoptowana przeze mnie. I mamy tutaj informację, że wróciła. Hej, fajnie było z Liv. Cześć Karin, Liv była dla Ciebie miła. Robi się późno, chodźmy szykować się do spania. No to zapytajmy się po prostu, czy się dobrze bawiła. W sumie nie wiem, kim jest Liv, prawdopodobnie jakaś koleżanka. Zapytajmy, zobaczmy. Tak, świetnie się bawiłyśmy, Liv jest moją najlepszą przyjaciółką, także dowiedziałam się czegoś nowego, dobrze wiedzieć. Znalazłyśmy w lesie fajny, ale trochę przerażający pień drzewa. Wydawało się, że może tam być skarb, taki prawdziwy. Ale potem zaczęło padać. Ale i tak strzegłyśmy naszego skarbu. Słuchajmy uważnie. A potem, a potem, a potem, a potem okazało się, że w środku nic nie było. Ale może trolle włożą później tam jakiś skarb. Wrócimy i to sprawdzimy. Ogólnie warto okazywać dzieciom zainteresowanie. Na pewno taka osoba, która, wiecie, dużo przeżyła jako dziecko, potrzebuje trochę więcej tej uwagi, więc ja postaram się być taką uważną mamą. Rety, to niesamowite. Wygląda na to, że dobrze się bawiłyście z Liv. Bieganie w deszczu to kiepski pomysł. Odpowiem, że wygląda na to, że dobrze się bawiłyście z Liv. Myślę, że fajnie jest dostrzec po prostu to, co powiedziała, że rozumiemy i nie być oceniającą w tym wszystkim. Co? Oj, jest trochę późno. Słońce prawie już zaszło. Ale, musisz to zobaczyć. Okej, podczas dnia wydajesz dostępne jednostki czasu, wykonanie niektórych czynności kosztuje więcej lub mniej czasu. Jego jednostki są wyświetlane w lewym górnym rogu ekranu, czyli tutaj.
Naciśnięcie ikony jednostki czasu spowoduje postęp w czasie o jedną jednostkę. Okej, to warto mieć na uwadze i kontrolować ten czas, no bo tych jednostek mamy bardzo mało. Ciekawi mnie, czy wraz z rozwojem gry, czy dostaniemy więcej jednostek czasu, ale może być tak, że będziemy musieli wybrać między czymś a czymś. No, nie wiem jeszcze, jak to wygląda, ale na pewno chętnie się dowiem w przyszłości. Co muszę zobaczyć? Patrz, Liv dała mi prezent na moje jutrzejsze urodziny. Okej, 18 września ma urodziny. No dobra. Mogę go otworzyć teraz? Tak raz, dwa. Co? Nie, poczekaj do urodzin. Nie, to trochę zbyt poważnie. Myślę, że Liv chciałaby, żebyś poczekała. Dlaczego nie? Oczywiście, że możesz. Ja myślę, że Liv chciałaby, żebyś poczekała. Warto uczyć cierpliwości, wiecie, nie wszystko musi być od razu. Także myślę, że Liv chciałaby, żebyś poczekała. Na to wygląda. O, ciekawe, co to jest. I mamy nowy list. Naciśnij kopertę, aby go otworzyć. To nie wymaga żadnej jednostki czasu. Dobrze wiedzieć. W takim razie zobaczmy, co tutaj przyszło. Rada sąsiedzka. Widzieliśmy kota, który gryzł kwiaty z kwietników. Żądamy, aby właściciel tego zwierzęcia trzymał go od tej pory w domu. Czy my mamy kota? Czy to był nasz kot? Tutaj jest jakaś gazeta. Aha, bo możliwe, że w ten sposób wygląda ta notatka. Wiecie, ktoś wyciął litery z gazet i poprzyklejał, wiecie, taki list z groźbą, taki anonimowy. Co to? A, rzeczy dla dorosłych. Nudy. Nie, nie idziesz do gabinetu, prawda? Jest strasznie nudno, gdy tam idziesz. A poza tym obiecałaś mi kąpiel. Kąpiel. Wanna znajduje się w łazience, kąpiel czyści Karin i jej ubrania, jednak wymaga jednostki czasu. No dobra, obiecała mi kąpiel, więc w sumie pozwólmy jej się wykąpać, pomóżmy jej się wykąpać i przygotujmy jej kąpiel. Chyba muszę po prostu? Tak po prostu? Dobra, weźmy gąbkę, wyszorujmy jej plecy. Dostałam osiągnięcie za to czyste dziecko. Karin bardzo się cieszy, ból, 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 bąbelki, ewidentnie lubi pianę i mamy zużyty czas. W takim razie chyba już pora wyjść z tej wanny. Trochę nas to kosztowało energii. No już, koniec. A czy to już czas na kolację? Chyba tak. Myślę, że może tak być. Jedzenie jest w kuchni za jedną jednostkę czasu. Karin może najeść do woli. W takim razie chyba pora pójść coś zjeść. Idziemy do kuchni, proszę bardzo, usiądź do stołu. I co my mamy tutaj dla ciebie? Widzę tutaj wybór. Albo coś, co wygląda na owsiankę, albo kanapka z serem. Dość biednie. Powiem szczerze, że jakieś warzywa by się tu przydały. Może Karin jest dość wybredna, jeśli chodzi o jedzenie, więc lepsze to niż nic. I wiecie co, chyba jednak na kolację damy jej kanapkę z serem. Owsianka jakoś bardziej mi pasuje do śniadanka. Proszę bardzo, możesz zjeść kanapkę. A, muszę ją nakarmić! I dostałam osiągnięcie głodny, głodny. No dobra, w takim razie jedz kanapkę. Om nom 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 nom. I kurczę, zrobiło się już ciemno. Ciekawe, czy mamy jakieś światło, żeby troszeczkę, wiecie, rozjaśnić tutaj okolice. Najadłaś się? Jest już naprawdę późno. Nawet słońce poszło spać. Ale jestem senna. Chyba pora spać.
Jest już późno i czas, żeby Karin poszła do łóżka. Czytanie bajek na dobranoc lub głaskanie Karin zwiększy jej komfort. Zobaczcie, jak ona jest zmęczona, chociaż szczerze wygląda też na bardzo smutną. Może kolacja jej nie smakowała, może ser był nieświeży, nie wiem, no starałam się, żeby był jak najświeższy, ale kto wie. No dobra, połóż się do łóżeczka. Oj, chcę już zasnąć, wtedy jutro będzie szybciej. Czy ona nie lubi wieczorów? Może tak być. Jutro będę już dorosła, ale jestem podekscytowana. Szczerze nie wiem, czy będzie już dorosła, nie wiem nawet ile lat kończy do końca i jeszcze takich informacji nie posiadam. Być może się dowiem jutro. No muszę też pamiętać, że są jej urodziny i nie wiem, czy mam jakiś prezent dla niej. Mam 200 monet za to, więc być może jutro coś dla niej kupimy, ale poświęćmy jeszcze chwilę uwagi Karin dzisiaj. Liv dostała na urodziny 3 prezenty, a ja ile dostanę? Też dostaniesz kilka fajnych prezentów, nie martw się, 3 prezenty? Wygląda na to, że Liv lubi opowiadać bajki. Trzeba być wdzięcznym za to, co się ma, Karin. I myślę, że to jest to, co możemy powiedzieć Karin. Warto docenić to, co się ma, nie oczekiwać za dużo, bo też w sumie to posiadanie to nie jest taka wartość, prawda? Są inne rzeczy ważne. Ważne jest to, że ktoś o nas pamięta, a nie to, czy da nam prezent. Ja wiem, czasami fajnie jest dostawać prezenty, ale myślę, że to była dobra wiadomość, żeby przekazać ją mojej córce. Chyba tak. Może po prostu skup się na dobrej zabawie. Będziemy się świetnie bawić, obiecuję. Tak czy siak czas spać, Karin. Myślę, że będziemy się świetnie bawić. Dobrze. Dobranoc. I mamy odblokowany gabinet. Zbierane przez ciebie listy, dokumenty i zdjęcia znajdziesz w gabinecie. Okej, w takim razie zobaczmy, co my tu mamy. Z czasem będziesz otrzymywać kolejne listy i gazety. Przeczytanie wielu z nich za jednym razem będzie kosztowało tylko jedną jednostkę czasu. O kurcze! Czyli będę musiała wybrać, czy poświęcić czas Karin, czy otwierać listy. No dobrze, to będzie na pewno istotne, ale też jako dorosła osoba muszę zajmować się papierologią, rachunkami i ogarnianiem wszystkiego, nie tylko wychowaniem córki. No dobrze, w takim razie przeczytajmy, co my tu mamy. Wiadomości. Krajowa produkcja jaj spada. Już drugi tydzień z rzędu brakuje jaj na rynek eksportowy. Trwa dyskusja, czy norwescy urzędnicy powinni zaprzestać eksportu tego niezbędnego towaru. Dochód jest bardzo potrzebny, ale sam produkt również. No, czyli mierzymy się z takimi problemami po wojnie, wiecie, problemy z dostępem do żywności. Jakby my dzisiaj mamy dostęp do wszystkiego, co sobie tylko wymyślimy, ale wtedy no nie było tak łatwo i też ja jako dorosła w tamtych czasach muszę się wczuć w tę rolę i mieć świadomość, że prawdopodobnie czekają mnie trudne wybory. Przeczytałam chyba wszystkie wiadomości. Tutaj mamy jeszcze książkę. O, to jest album. Wygląda na to, że to jest album ze zdjęciami Karin. Niewiele tych wspomnień póki co jest, ale spróbujemy stworzyć nowe. No dobrze, wiecie co? Fajnie byłoby jednak podejść do Karin. Gdy zechcesz zakończyć dzień, przejdź do sypialni Karin i naciśnij lampę, aby wyłączyć światło. Czy mogę ją jeszcze otulić? Chyba nie za bardzo, ale zgaśmy w takim razie tą lampę, zaczniemy kolejny dzień i zobaczymy.
Jak będą wyglądały urodziny? Dzień dobry. Obudź Karin, myjąc jej twarz, podejdź do zlewu w łazience. Działanie to jest szybkie i nie wymaga jednostek czasu. Super, w takim razie szybkie ogarnianie. Nie wiem jak wam, ale mi zdecydowanie szybkie przemywanie twarzy rano dużo daje. W takim razie proszę bardzo. Myju, myju, myju. <gasps> Mam urodziny, mam urodziny! Prawie wcale nie spałam. Mam już 7 lat. 7! Wyglądam jakoś inaczej? Rany, Karin, to ty? Prawie cię nie poznałam. <laughs> Może trochę. Nie bądź mądra, ludzie się nie zmieniają z dnia na dzień. No to jest prawda, którą można byłoby jej powiedzieć, ale z drugiej strony jest powiedziana tak dość surowo. A ja myślę, że to nie potrzeba aż tak gwałtownie to mówić, ale spróbujmy pójść troszeczkę w tej myśli i zobaczmy. Rety, jestem już dorosła! Liv miała mi wysłać list urodzinowy. Możemy pójść zobaczyć? Możemy pójść zobaczyć. W takim razie zobaczmy, czy rzeczywiście przyszedł list. Wszystkiego najlepszego! Przykro mi, że nie mogę z tobą być. Nie mogę się doczekać szkoły, żebyśmy mogły spędzać więcej czasu razem. Jesteś najlepsza. Liv. PS. Dotknęłam wczoraj trolla. To list od Liv. Ona naprawdę widziała trolla. Chciałabym bawić się dzisiaj z Liv. Codziennie chciałabym się z nią bawić, ale pojechała do cioci w Jotunheimen. O Boże, te nazwy norweskie są straszne. Mam nadzieję, że dobrze je wymawiam. A jak nie, no to musicie mi to wybaczyć. Prezent od Liv, prawie zapomniałam. Mogę go teraz otworzyć, prawda? Myślę, że tak. Myślę, że w sumie możesz, chociaż wolałabym, żeby zjadła śniadanie, ale dobra, już za późno. Rany, piłka moja własna. Możemy się nią teraz pobawić? Naciśnij, aby rzucić piłkę do Karin. Zabawa wymaga jednostki czasu. No dobra, chwilę. Najwyżej nie umyjemy się dzisiaj. Umyła dzisiaj twarz, więc w urodziny może być dzień trolla. <laughs> Skoro o trollach mowa i może się nie umyje. No to w takim razie rzućmy jej tą piłkę. Dla solenizantki oczywiście. Mówiłam, że się będziemy świetnie bawić, więc dotrzymajmy słowa. Proszę bardzo, piłka do ciebie. Dostałam achievementa kolejnego za to. Proszę bardzo, łapiemy, rzucamy. Całkiem ładnie jej idzie, jak na to, że nigdy nie rzucała. Co teraz zrobimy? Wolne chwile. Zdecyduj, jak spędzić swój dzień. Masz tylko 7 jednostek czasu dziennie podzielonych na 4 przedziały. Zarządzaj gospodarstwem domowym i opiekuj się dzieckiem. No dobra. No to w takim razie chodźmy zjeść śniadanie, bo wydaje mi się, że nic dzisiaj nie jadłaś. I w sumie kanapkę z serem zjadłaś, więc zostało mi tylko trochę owsianki, ale to się dobrze składa, bo owsianka na śniadanie to myślę, że to jest dobry pomysł, więc... Leci samolocik! Am nom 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 nom. No bo jeżeli chodzi o moje urodziny, wiesz, Liv powiedziała, że jej mama zrobiła dla niej ciasto. Może ja też mogłabym dostać ciasto? Bardzo lubię ciasta. I tak teraz myślę, że wiecie co? To może być problematyczne, dlatego że jest problem z dostępnością jaj. I ciasto wymaga jaja. Nie wiem, czy w tamtych czasach były jakieś zamienniki jaja, które mogłam wykorzystać, ale zobaczmy. Na pewno nie chcesz kapusty? Dorośli jedzą kapustę. <laughs> Może powinnam ją przekabacić, ale nie wiem, czy to się uda. Oczywiście zaraz przyniosę ci nowe ciasto. Może upieczemy je razem, jeśli będziesz grzeczna. No dobra, może upieczemy je razem. Może to byłaby, wiecie, wspólna aktywność. Będę grzeczna, obiecuję.
Okej, naciśnij okno, aby wyjść na zewnątrz, znajdziesz tam sklepy i inne obszary. No dobrze, czyli będziemy mogli uzupełnić zapasy. Mam nadzieję, że pieniędzy mi starczy. Proszę, najpierw zjedz do końca posiłek. Mniam, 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 mniam. Czy ona zjadła właśnie dwa posiłki? Za dużo! Dobra, jednak zjadłaś za dużo. Idziemy w takim razie na zewnątrz. Myślałam, że wiecie, jedna łyżka to dalej jest jeden posiłek, ale nakarmiłam ją dwa razy. Chodź, idziemy razem na zakupy. Co my tu mamy? Tutaj mamy chyba sklep. W sklepie mamy więcej owsianki, mąkę, jaja, mleko. To są składniki na ciasto, więc kupimy składniki na ciasto i w sumie kupimy jeszcze może dwie owsianki. Kupmy wszystko, bo w sumie zobaczcie, półki są puste, więc nasze dziecko będzie musiało przeżyć na owsiance. Ja jakoś przetrwam, ale to o nią się martwię. No dobra, zapłaćmy. 90. Kolejne achievementy wpadły. Wygląda na to, że jedynym miejscem, do którego mogę pójść, jest ten sklep. W takim razie wracamy do domu. Ja przepraszam, skakałyśmy po kałużach i się ubrudziłam. Miał być dzisiaj dzień trolla. I nie za bardzo mam jednostki na to, żeby ją umyć. Moja koszula jest cała mokra i się lepi. Znajdź dla Karin suchy sweter w szafie w sypialni. Zmiana ubrania wymaga jednostki czasu. No dobra, no nie martw się, jakoś sobie poradzimy z tym. Zobacz, tu masz dużo ubranek. Co my tu mamy? Może ta koszula? O, dużo lepiej, to w ogóle sukienka jest. No dobrze. Następnym razem uważaj bardziej, nie musisz się tak bardzo martwić. Ubrania czasem się brudzą, nic się nie stało. I uważam, że to jest opcja, którą warto powiedzieć. Wszyscy czasem się brudzimy, wszyscy czasem coś rozwalamy. Nawet Karin. I nic się nie stało. Uf, dobrze wiedzieć. Więc już czas na pieczenie ciasta? Aby przygotować jedzenie dla Karin, podejść do blatu kuchennego. No dobra, tak, już czas na przygotowanie ciasta. Spróbujmy w takim razie upiec je razem. Ale jestem podekscytowana! Nigdy wcześniej nie pomagałam piec ciasta. Gotowanie jest proste, wystarczy nacisnąć odpowiednie składniki. Każdy gotowany przez ciebie składnik wymaga jednostki czasu. Uch. No dobra, pieczemy ciasto. I mamy kolejnego achievementa. Bardzo dużo achievementów tutaj jest do odblokowania. No i teraz musimy ugniatać ciasto, uformować z niego placek, który się automatycznie napiecze. No wiecie, jaki jest proces. Pieczemy ciasto, posypujemy cukrem pudrem i proszę bardzo, mamy tort. Co prawda jest to dość prosty tort, bez masy, ale no mamy to, co mamy i radzimy sobie. Było naprawdę fajnie. Jej, czas na moje przyjęcie urodzinowe. Przyjęcie będzie dość biedne, bo jesteśmy tylko my we dwie, ale jakoś trzeba sobie radzić. Proszę bardzo. A przecież powinnaś zjeść sama to ciasto, bo już masz 7 lat, jesteś już przecież dorosła. Ale no dobra, jeśli potrzebujesz, żebym cię karmiła, to cię nakarmię. Mniam, to było naprawdę smaczne. Lubię ciasta. W życiu nie jadłam lepszego ciasta niż twoje. Och, to jest bardzo miłe. Bardzo miłe, że to powiedziała. <gasps> Masz dla mnie prezent! O, ciekawe, co to takiego. Sama jestem ciekawa, szczerze mówiąc. Co my tu mamy? Odpakuj w takim razie prezent. Tak, kredki, pamiętałaś! Dziękuję.
Nie ma za co, Karin, a wiesz co, możesz ich użyć, kiedy zaczniesz szkołę w przyszłym tygodniu? Tylko pamiętaj, były drogie, uważaj na nie. A wiesz co? Możesz ich użyć, kiedy zaczniesz szkołę w przyszłym tygodniu. Porozmawiajmy od razu o szkole, przygotujmy ją do tego, że wchodzi w nowy etap, skoro ma już 7 lat. No tak, prawie zapomniałam. Nie mogę się doczekać. Dziękuję za prezent, bardzo mi się podoba. Oj, wiem! Wypróbujemy je teraz! I mamy nowe zdjęcie do albumu. Czy wypróbujemy teraz kredki? Możesz pomóc mi pokolorować mój rysunek? Możemy iść do mojego pokoju i porysować, chodźmy! No dobra, mamy rysunek. Wielki troll przyniósł drzewo. Bardzo uroczy rysunek. Aha, bo my musimy pomóc pokolorować. No tak, no dobra, to w takim razie kolorujemy. Proszę bardzo. Piękny, kolorowy rysunek. Fajnie było. Uwielbiam moje nowe kredki. Mogę jeszcze nie iść spać? Po prostu nie chcę, żeby moje urodziny się skończyły. No nie wiem, ktoś powinien iść do łóżka. Możesz nie iść spać, ale jeśli pójdziesz, może urośniesz jeszcze szybciej. <laughs> Nie, czas do łóżka, Karin. Nie, no bądźmy stanowczy. No już jest pora spania, więc Karin, idź spać. No dobrze. Kładź się, ja cię tutaj otulę. Jeszcze mam chyba rzeczy do zrobienia. Dzisiaj było naprawdę fajnie. Podobały ci się twoje urodziny? Naprawdę dziękuję. Świetnie się bawiłyśmy. Szkoda tylko, że nie było Liv. Myślisz, że dostanę jeszcze jakieś prezenty? Poczekamy, zobaczymy. Powinnaś być zadowolony z tego, co już masz, Karin. Chyba nie, maluchu. Powiedzmy, że chyba nie. Bądźmy szczerzy. Bądźmy delikatni, ale szczerzy. Och, w porządku, chwila, maluchu. Jestem już duża. No tak, mogłam przewidzieć to. Przeczytasz mi bajkę na dobranoc? No dobra, przeczytamy w takim razie. Pewnie dla ciebie wszystko. Są jej urodziny, więc od razu spełnimy wszystkie jej takie życzenia, żeby była naprawdę szczęśliwa. Jej! Aby przeczytać bajkę, naciskaj na książkę, aż Karin zaśnie. Czytanie wymaga jednej jednostki czasu. Okej. W takim razie czytamy książkę. Zużywamy ostatnią jednostkę czasu i dzisiaj cały dzień poświęcamy dla naszej córki. No zasypiaj! Możliwe, że nie mam już jednostek czasu, bo tak klikam, klikam i to się w ogóle nie dzieje. W takim razie, przepraszam, powiedziałam, że ci poczytam, ale jednak nie mogę ci poczytać, także dobranoc. I mamy kolejny dzień. Już jestem, dzień dobry. Chyba wyglądam trochę na smutną. Ciekawe, czy to jest kwestia tego, że nie czytałam jej. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie pamięta tego, że zasnęła i myślała, że jej przeczytałam, albo że to, że jej powiedziałam, że jej przeczytam, to wystarczyło. Chodźmy, umyjmy jej buzię. <gasps> Szkoła zaczyna się we wtorek. No tak, cieszysz się? Masz rację, jesteś na to gotowa? Tak, poradzisz sobie świetnie. No tak, cieszysz się? Zapytajmy, czy się cieszy. Jeszcze tylko jeden dzień. O, nie mogę się doczekać. No dobra, w takim razie chodź, umyjemy ci buźkę.
Obudźmy cię trochę. Uznajmy, że mycie się, takie wiecie, kąpiel to będzie raz na jakiś czas. Za częste mycie też nie jest zdrowe i to jest prawda akurat. Tutaj nie próbuję was trollować. Trzeba zachować umiar. Co prawda zbyt rzadkie mycie też nie jest korzystne, ale umycie twarzy trochę ją rozbudzi. Muszę oszczędzać energię, bo wiecie, bo chcę jak najwięcej czasu jej poświęcić. Spróbujmy zjeść posiłek. Proszę bardzo, tylko owsiankę mamy, więc dobrze, że jej to smakuje. Pycha! To tyle dobrego. Może moglibyśmy niedługo zjeść coś innego. Ups. Czyli jej pasuje, ale zaczyna jej to przeszkadzać, więc ja będę szukała w sklepie, czy jesteśmy w stanie coś innego kupić. Często to jemy, brakuje mi ciepłych obiadów. Mnie również. Wkrótce znajdę pracę i wtedy może dostaniesz lepsze jedzenie. Żeby kupić lepsze jedzenie, będę potrzebować pracy. Próbuję ją znaleźć. Wiem, kochanie, dostanę świetną pracę i będziemy mogli kupić mnóstwo jedzenia, zobaczysz. Ja myślę, że po prostu bądźmy szczerzy, bez podkoloryzowania, bo nie chcę składać obietnic bez pokrycia, nie wiem jak to będzie, czy dostanę super pracę, czy nie, ale powiedzmy, że szukamy pracy, więc żeby kupić lepsze jedzenie, będę potrzebować pracy i próbuję ją znaleźć. Oj, mam nadzieję, że znajdziesz pracę, która ci się spodoba. Też mam taką nadzieję, bo fajnie byłoby się dobrze zaopiekować moją córką. No dobra, kończmy ten posiłek. Aha, bo my musimy pójść do gabinetu i przeglądać gazetę, więc będę musiała poświęcić czas na pracę, na szukanie pracy, na przeglądanie ogłoszeń. No prawdopodobnie kosztem czasu spędzonego z Karin. Muszę to jakoś wypośrodkować, żeby nie przesadzić ani w jedną, ani w drugą stronę. Wczoraj już nie miałam energii na to, żeby czytać Karin książkę, więc warto mieć to na uwadze. Skoro dziś nie jest niedziela, to może pójdziemy do lasu. Nie musisz zawsze chodzić do sklepu, możemy też poszukać jedzenia. Spróbujemy może to byłoby dobrą opcją, wiecie, jakieś grzyby? Mogło to być coś okej. A to dobrze, bo w niedzielę sklep jest zawsze zamknięty. No tak, no tutaj tu się zgadzam. Świeże powietrze. Na dworze odblokowano nowy obszar, las i jezioro. Okej. Dobrze wiedzieć. Ale wiesz co? Najpierw pójdę poszukać pracy, dobra? Daj mi chwilę, przeczytam listy, ogłoszenia i może popracuję trochę, żeby wiecie, żeby jednak dostać tą pracę. Zobaczmy jakieś newsy. Potrzebujemy więcej pracowników w starej fabryce. Stała praca od poniedziałku do soboty. Dość dużo trzeba będzie pracować raczej w fabryce, ale spróbujmy. Potrzebujemy pracy, żeby spełnić potrzeby naszej córki. W takim razie piszemy podanie. Przeczytałam wasze ogłoszenie o pracy w fabryce i chciałabym się zgłosić. Jestem ciężko pracującą osobą, która byłaby bardzo wdzięczna za stałą pracę. Proszę o rozważenie mojej kandydatury. Wysyłamy list. I mamy w takim razie ogarnięty temat pracy. Mam nadzieję, że mnie przyjmą. Jeśli nie, no to może być ciężko, ale nie będę się poddawała. Teraz, skoro już załatwiłam z rana wszystkie rzeczy, które miałam do załatwienia, możemy iść do lasu. O, patrz, tyle rzeczy do wyboru. O, proszę, mamy jagody, mamy grzyby. Zbieramy jagody, grzyby też zbieramy. Jagody, nie sądziłam, że jakieś znajdziemy. A widzisz, sama wymyśliłaś to. Zbierzmy też grzyby, możemy coś spróbować dzięki temu ugotować. Lubię grzyby. W sumie ja też lubię grzyby.
No i zobaczcie, że już zaczyna się powoli ściemniać. Wróćmy więc do domu i widzę, że tutaj jest duży problem z jedzeniem. Jesteś głodna, w takim razie spróbujmy coś przygotować. Kosztuje nas to jedną jednostkę. Nie wiem, czy uda nam się ją w takim razie nakarmić. Wiesz co, zjedzmy najpierw owsiankę i jutro zjesz coś innego. Jutro ugotujemy posiłek. Mam nadzieję, chociaż jutro tutaj prawdopodobnie możliwe, że będę już szła do pracy. Jest już ona bardzo zmęczona. Możemy położyć Karin spać. No i znowu, chyba nie będę miała energii, żeby jej przeczytać, chociaż może? Rysowałam dzisiaj i wpadłam na pomysł. Mogę pomóc nam zarobić pieniądze. Możemy sprzedawać moje rysunki, ale to jest urocze. Ciekawe, czy to by się udało. Świetny pomysł, będziemy razem ciężko pracować. Nie powinnaś myśleć o takich rzeczach, to obowiązek osoby dorosłej. To bardzo miłe, ja jednak chcę tylko, byś nadal była grzeczna. Myślę, że dajmy jej znać, że to jest nasz obowiązek, że ona nie musi się tym martwić. Ty nie powinnaś myśleć o tym, bo to jest obowiązek osoby dorosłej i to ja muszę zapracować na to, żebyś ty mogła jeść, żyć i ogólnie, żebym mogła o ciebie dbać. Co? Och, dobrze. To znaczy, mam nadzieję, że ona nie odebrała tego jako odrzucenie pomocy. Po prostu niech ma świadomość, że nie musi się tym martwić. Chciałam tylko ci pomóc. Fajnie by było czegoś posłuchać przed snem. Masz czas? W sumie, no mam czas, bo tak naprawdę teraz już chyba wszystko wykonałam, co miałam zrobić, także oczywiście. To miłe, dziękuję. W ogóle muszę zwrócić uwagę na to, że jej potrzeba opieki jest bardzo na wysokim poziomie, natomiast jeśli chodzi o potrzeby podstawowe, to tak niekoniecznie. Jedzenie i mycie to tak bardzo nisko, więc będę musiała się na tym skupić, żeby trochę to jednak zrównoważyć, bo te urodziny bardzo zaspokoiły jej potrzebę bliskości, ale muszę też skupić się na innych potrzebach. To jest bardzo ważne. To miłe, dziękuję. No dobra, czytamy książkę na dobranoc. I teraz mam wystarczająco dużo energii, żeby jej przeczytać jeszcze książkę na dobranoc. Karin zasnęła i myślę, że tutaj możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu. Zostawcie też łapkę w górę i napiszcie, czy chcecie serię z tego. Ogólnie gra mi się podoba. Podoba mi się próba sprawdzenia się w roli rodzica takiego, wiecie, odpowiedzialnego. Ta gra wydaje się być taka dość poważna i ja chciałabym też tak poważnie do niej podchodzić, więc staram się wybierać takie decyzje, które rzeczywiście ja bym podjęła jako mama i zobaczymy, do czego to doprowadzi nas na końcu, bo tak jak mówiłam wcześniej, te moje wybory będą miały wpływ na to, jak gra się skończy i mam nadzieję, że ogólnie podołam. Także jeśli chcecie zobaczyć, czy podołam, to subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, wbijajcie na moje media społecznościowe, w opisie macie moją nazwę Instagrama i TikToka oraz link do Discorda, gdzie możemy wspólnie dyskutować, grać, rozmawiać i ogólnie tworzyć taką wspólną społeczność. Także tam też Was zapraszam, a dzisiaj się już z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa!